Cześć wszystkim! Witam Was w ten niedzielny wieczór po raz kolejny i przychodzę tym razem z filmem, który już był na kanale. Był, bo robiłam oryginały kontra podróby, ale robiłam w przypadku marki The Balm. Teraz mam dwie inne marki, dwa produkty od Anastazji i jeden od Kylie Cosmetics, bo zafascynowałyście mnie trochę komentarzami, że jednak na tym AliExpress zamawiając kosmetyki może przyjść coś, co jest takie jak oryginał. No to zobaczmy sobie z bliska, czy te trzy kosmetyki, czyli paleta do konturowania, paleta rozświetlaczy i paleta cieni będą faktycznie takie jak oryginał. No, z bliska. Wezmę paletki Contour Kit od Anastazji. Na pierwszy rzut niczym się nie różnią, poza tym, że na tej z AliExpress napisy są grubsze i brakuje napisu Light to Medium Kit Contour bla bla. I generalnie rzecz biorąc, jak otworzymy te palety, to jest ta oryginalna paleta od Anastazji Beverly Hills. Otwieramy paletę, sorki, jest trochę brudna generalnie, ale jakby cały czas na niej pracuję, a to jest ta paletka z AliExpress. Jakby możecie zauważyć, że one się praktycznie niczym nie różnią, te palety od siebie, tak? Kolorystyka jest bardzo podobna. Ten cień w palecie z AliExpress jest ciemniejszy, te są niemalże identyczne. Ten cień powinien, ten produkt, o można powiedzieć, w tym miejscu znajdujący się powinien być odrobinę rozświetlający i ten od Anastazji Beverly Hills jest rozświetlający, a ten jest całkowicie matowy. Tutaj nie widzę po prostu żadnego błysku, jest taki aż pudrowo-kremowy, bym powiedziała, taki, no trochę jakbym takiego sypko-kremowego produktu dotykała. Ten w palecie jest troszkę bardziej ceglasty, ten jest bardziej szary. Te się niemalże zgadzają, ten jest taki jeszcze bardziej zielonkawy niż ten, a ten jest zdecydowanie bardziej nasycony niż ten w oryginalnej palecie. Jeżeli chodzi o konsystencję, to tak jak mówiłam, nad tą paletą też się chwilę poznęcałam. Podotykałam jej pędzlami, jej podotykałam, na twarz jej nie nakładałam i nie chcę nakładać. To muszę Wam powiedzieć, że jest zupełnie inna konsystencja. Te z Anastazji są leciutkie i bardzo takie sypkie, tak? Takie kaszmirowe są te produkty, są delikatne bardzo, a te z AliExpress są takie Takie pudrowo-kremowe, bym powiedziała. Plus do tego mam wrażenie, że tutaj jest dosyć dużo takich jakichś paprochów zatopionych w tym wszystkim. Przynajmniej ta faktura nie jest taka idealnie gładka jak w paletach z Anastazji. Ale konsystencja jest zdecydowanie inna, taka dosłownie jak mieszanka takiego sypkiego, pudrowego produktu z takim, jakby domieszać do tego odrobinę podkładu. Takie mam wrażenie, jest zupełnie inna konsystencja. Przypuszczam, że przez nią też zupełnie inaczej te produkty będą się blendować. Jeżeli chodzi o pigmentację, to jest podobna. Poza tym, jak jest otwarte opakowanie, możecie zauważyć, tutaj też są takie znaczki od magnesów, bo tam są magnesy w tej palecie, ale ta paleta jest bardzo porządnie wykonana, nie ma tutaj żadnych zagięć dodatkowych na tej palecie. Za to na tej z AliExpress mam wrażenie, że papier jest tak trochę pozaginany, tutaj jest jakieś marszczenie. Tutaj na zagięciach ta paleta również się jakoś tak dziwnie marszczy, tutaj nie ma żadnych zmarszczeń na zagięciach, a tutaj jest tak, te brzegi nie są też równe, tylko też są pomarszczone, tak jakby ktoś po prostu niedbale zawinął papier na tej palecie. Jeżeli chodzi o wyciąganie wkładów, to i jedne, i drugie są na magnesy, no i nawet napisy pod spodem są jakby te same w tych paletach. No powiedzmy generalnie, że są te same, bo tu jest napisane Contour Kit, a tu jest napisane Highlighter. Ale nazwa się <laughs> zgadza. Wszystkie, tak właściwie to wszystkie nazwy się zgadzają, tak szczerze powiedziawszy, poza tym napisem Highlighter. No i logo jest troszeczkę inne. No to z mojej oceny palety to by było tyle. Następna. Teraz mam od Anastazji Glow Kit. Jeżeli chodzi o opakowanie z zewnątrz, to moja paleta jest tutaj wgięta, bo przeżyła upadek. Ale generalnie z zewnątrz te palety nie różnią się niczym. Tak właściwie są identyczne. Jak już bym się bardzo miała przyczepić czcionki, to ta jest delikatnie pogrubiona. Zobaczmy z tyłu. Z tyłu na chwilę obecną te palety mają troszeczkę inne kolory tutaj w tym miejscu, trochę bardzo inne, ale poza tym no nie różnią się niczym. Wszystko, nawet jakieś kody tutaj są Pozapisywane na tych paletach. No, ja nie widzę żadnej różnicy, tak szczerze powiedziawszy. Jeżeli chodzi o kolorystykę tych palet, to może jest jakaś niewielka, o jakiś ton, dwa różnica kolorystyczna, ale absolutnie nie ma żadnej różnicy. To jest moja paletka, która przeżyła upadek i ten cień tutaj, ten rozświetlacz jest, jak widzicie, cały skruszony. A to jest paletka z AliExpress. I jak otworzymy te palety dwie, to one tak właściwie też niczym się nie różnią. Poza tym jednym kolorem. U mnie jest pokruszony, ale jak widać też jest ciemniejszy od tego znajdującego się w tej palecie z AliExpress. Jeżeli chodzi o wykonanie tej palety, to też nie ma tutaj żadnych zagięć. Jest naprawdę bardzo dobrze wykonana ta paleta z AliExpress. Jedyne, czego mogę się przyczepić, a nawet tak właściwie nie do końca, to konsystencji. No ta paleta z Anastazji, ten palec po dotknięciu jest bardziej błyszczący i mam więcej jakby produktu naniesionego na ten palec. Ale ten też jest błyszczący i też jest całkiem sporo tego produktu naniesionego na ten palec, więc powiem Wam, że generalnie rzecz biorąc trochę mniej się błyszczy niż Anastazja. Jeszcze zobaczmy następny kolor. Ale tak szczerze powiedziawszy, ta paleta jest niemalże identyczna. No ten kolor się różni nawet na palcu. Ten oryginalny jest bardziej taki żółty. Więc ta paleta, powiem Wam, że jestem zaskoczona, bo ta paleta jest naprawdę niemalże identyczna i szczerze powiedziawszy, jakbym nie miała żadnego porównania, nie mogła podotykać tego, nawet konsystencja w dotyku, jak ja te cienie dotykam, jejku, cienie, rozświetlacze, to powiem Wam, że nawet konsystencja w dotyku tych palet jest bardzo, bardzo podobna i kurczę, ale można się naciąć po prostu. Generalnie naprawdę te palety są niemalże identyczne. Jestem w szoku, że coś takiego, coś tak podobnego mi przyszło. Może są między nimi jakieś minimalne różnice pod względem odcieni, bo są minimalne różnice, ale wszystko na tych paletach się po prostu zgadza. Wyjmijmy jeszcze i zobaczmy, czy pod spodem nie jest coś dziwnego napisanego. Coś, co się nie pokrywa. Czcionka jest inna oczywiście, ale poza tym wszystko się zgadza. Wszystkie informacje, wszystko się pokrywa na palecie. Także jestem w szoku totalnym.
Pod poprzednim filmem dostałam od Was pytania o tym, jak odróżnić podróbę od oryginału. Powiem Wam tak, jeżeli nie pokrywa się to ze zdjęciami w internecie, jeżeli nie pokrywają się napisy na przykład, bądź grafika tej palety jest trochę inna niż w oryginale, co można zaobserwować tutaj w przypadku Kylie, tak, to ta grafika trochę się różni. Te oczy są jednak inne, przede wszystkim oczy. O ile napisy są bardzo do siebie podobne, to te oczy są jednak inne, więc w taki sposób, zwracając uwagę na takie detale, takie naprawdę będąc strasznie pedantycznym odnośnie detali, można te palety odróżnić. Jeżeli są bardzo podobne do oryginału, to powiem Wam, nie mając porównania, czasami jest naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Zwracając uwagę na to, że zdjęcia w internecie często przekłamują rzeczywistość. Na przykład nie zawsze kolory się pokrywają, w jakimś innym świetle ten kolor wygląda inaczej, w takim świetle wygląda inaczej, w niebieskim, w dziennym wygląda inaczej, w żółtym, sztucznym świetle wygląda też inaczej, więc ciężko jest czasem doprecyzować, jak faktycznie wyglądają te kolory w palecie. No i ciężko jest przez to odróżnić, ale patrzcie przede wszystkim właśnie na takie szczegóły i wykonanie. Czy nie ma takich zagięć na palecie, jak te na palecie tutaj w Anastazji. To po takich szczegółach można powiedzieć dotrzecie do tego, czy to jest oryginał, czy to jest podróba. Jeżeli jest bardzo dobrze zrobiona podróba, no to tak jak mówię, nie mając porównania do oryginału, który leży obok, ciężko Wam będzie to wyczuć na samym początku. Co nie zmienia faktu, że najlepiej jest nie zamawiać produktów z nieznanych nam źródeł. Po prostu to jest najlepszy sposób, żeby się nie natknąć na tego typu rzeczy. I na koniec zostaje nam Kylie. Tu od razu mogę powiedzieć na pierwszy rzut oka, poza tym, że wszystko się zgadza na opakowaniu, to te oczy są trochę inne. Tutaj są ciemniejsze i bardziej tak wyglądają jak ksero niż jak jakiś tam, prawda, wydrukowany oryginał. Raczej jak kserokopia. Jeżeli chodzi o kolory palety, to minimalnie różnią się odcieniem. Ta paleta Kylie jest bardziej brązowa, ta jest bardziej mahoniowa. Z tyłu Z tyłu jedna jest podpisana, druga jest niepodpisana. Ale ja też mam jedną paletę Kylie, która nie ma tej srebrnej naklejki z tyłu, więc i zamawiałam ją z oryginalnej strony Kylie Cosmetics, więc faktycznie mogło się zdarzyć, że może nie mieć jakby tej nalepki. Otwórzmy teraz i zobaczmy, jak wyglądają w środku. Dobra. To, co mogę Wam powiedzieć, to to, że różnią się kolory. Tutaj mamy takie naprawdę różowe wręcz, różowo-czerwone te kolory, a tutaj są faktycznie brązowe. I te oczy też się delikatnie różnią od siebie. Przede wszystkim po rzęsach to widać. Są takie trochę inne rzęsy. Dalej wygląda to jak kserokopia oryginału. Jak odwrócimy z tyłu, to również są napisy. Te w palecie z AliExpress są mniejsze i trochę inaczej ulokowane, ale nazwy się zgadzają. No to zobaczmy, kotku, co masz w środku. Paletka Kylie z pięknymi brązowymi i pomarańczowymi odcieniami i paleta, jeszcze jej nie otwierałam, także ciekawa jestem, co jest w środku. Uhuhuhuhuhuhu. No, podobne, nie uważacie? Generalnie o ile z zewnątrz, jakbym dostała tą paletę, to mogłabym się nabrać, tak po otworzeniu jej, no nie mam pytań. Nawet powiem Wam, że jedyny kolor, jaki się zgadza w tej palecie, to jest czarny. I poza tym, że no, czarny, dziwne, żeby był inny niż czarny, nie ma ani jednego koloru, który by się w tej palecie pokrywał. Jaka masakra w ogóle. No, także o ile Anastazja mnie zaskoczyła, tak w tym przypadku nie mam pytań.
To by było na tyle. Ja nie będę tutaj dodatkowo podsumowywać. Widzieliście. Także resztę oceny zostawiam Wam. <laughs> Jedyne, co mogę dodać na koniec, to a propos tej palety Kylie, to generalnie kolor brązu z opakowania naprawdę się nie zgadza. Może tak z daleka w kamerze tego nie widać, ale ta paleta oryginalna ma taki metaliczny brązowy kolor. To jest brąz faktycznie, a ta jest taka bardziej mahoniowa. To naprawdę da się zauważyć, co nie, trochę czcionka się jeszcze różni na opakowaniu. Generalnie ta z oryginalnej palety jest troszkę grubsza.
I te oczy są takie w ogóle, no dobra, tam nieważne. Już z bliska omawiałam ją, nie będę się powtarzać. No i to by było na tyle, kochani. Ja obiecuję, że następny film to będzie jakiś fajny tutorial, test na żywo albo coś takiego. A tymczasem się z Wami żegnam. Życzę Wam jak zawsze słodkich snów i udanego poniedziałku. Buziaczki do następnego filmu. Pa, pa.
Cześć, misiuniu mój. Mrr, mrr. Mrr, mrr. Miau. Zaraz cię poprzytulam.